Jak obchodzi Pani Wielkanoc?
Spokojnie, sama.
Jakie potrawy Pani przygotowuje?
O, co się nawinie? Jajka. Jajko, no ja sama to wiesz, kobieta, to ja tam mało, no, takie mniej więcej. O, żurek, o. Żurek, kiełbaska biała, no i to wystarczy dla mnie.
Jak przeżywają Państwo święta Wielkanocy?
Przeżywam sama. I cieszę się z tego bardzo. Nikt mnie nie trąca. Nikim się nie tłumaczę.
Jak obchodzi Pani Wielkanoc?
W domu z rodziną. Tylko.
Dziękuję.
Ale tutaj jeszcze
Jakie potrawy Pani przygotowuje?
Żurek, barszcz też, ale czerwony. To jeszcze od czasów, jak moja mamusia mi przekazała, z jajeczkiem i ze święconką.
Dziękuję.
Jak obchodzi Pani Wielkanoc?
No rodzinnie, dzieci, wnuki. Standardowo, rodzinnie.
Teraz drugie pytanie. Jakie potrawy Pani przygotowuje?
O, to są różne, to jest i bigosik, i galaretka, i mięska różne, ciasta.
Bogato.
No, nie dużo, ale po troszeczku.
Medialni. Jak obchodzi Pani Wielkanoc?
Normalnie obchodzę, jak obchodzę, w domu jestem i
Drugie pytanie. Jakie potrawy Pani przygotowuje?
To zawsze flaki, tam bigos i wędliny i
jajko.
No jajko, no to swoją drogą.
Tak.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Jak obchodzi Pani Wielkanoc?
Tradycyjnie. Śniadanie wielkanocne i msza w kościele. No a reszta dnia z rodziną.
Jakie potrawy Pani przygotowuje?
No tak do końca to jeszcze się nie zastanawiałam, ale na pewno jajka muszą być, biała kiełbaska, sałatka jarzynowa, no i ciasto.
Jak przeżywa Pani święta Wielkiej Nocy?
Jak przeżywam? W domu raczej. Jak jest ładna pogoda, no to się gdzieś wybieramy. Zobaczymy, jak będzie w tym roku.
Jak Pani przygotowuje się do świąt wielkanocnych?
Oczywiście, no post jest. Wiadomo, że jest teraz Wielki Post. No a ten ostatni tydzień, no to jest szczególny wtedy, tak? Zaczynamy od Wielkiego Czwartku, a kończymy w niedzielę mszą ranną.
Dziękuję bardzo.
Jak obchodzi pan Wielkanoc?
Normalnie, spokojnie.
Jakie potrawy pan przygotowuje?
A tradycyjnie, jak na Wielkanoc.
Jak przeżywają państwo święta Wielkiej Nocy?
A ja bynajmniej do kaplicy chodzę.
Jak przygotowuje się pan do świąt Wielkanocy?
W pokorze. No, no to mówię. Tak.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Jak pani spędza Wielkanoc?
Jak spędzam Wielkanoc, no tego roku niestety, ale będę siedziała sama w domu, wiesz. Dzieci nie przyjadą, no i będę siedzieć. A tak jak zwykle, no trzeba, wiesz, koszyczkę mieć później, sobie zrobić śniadanko wielkanocne, nie? No. Także no tak będzie jak będzie. No trudno się mówi, ale trzeba święta obchodzić, nie? No. To dobra, to trzymaj się. Dziękuję.
Jak obchodzi pani Wielkanoc?
A wyjeżdżam, patrz.
O, to gdzie się pani wybiera, tak z ciekawości?
Do Wenecji.
O, to pozazdrościć to. <laughs> Tak no, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry, Jakub Hugiewicz, ONI Medialni. Jakie przeżywają Państwo świętej Wielkiej Nocy?
No ja jestem sama w domu, dzieci mam daleko, to różnie. Jak przyjadą, to dobrze. Mam nadzieję, że przyjadą dzieci. No to wszystko.
I jak Pani przygotuje się do świąt wielkanocnych?
No to już taka moja, wydaje się, taka moja sprawa, nie będę się tam...
Ale przygotowuje się pani w jakiś sposób.
No tak, przygotowuję się. Tak, chociaż jestem sama, ale wie pan, zawsze tymi wspomnieniami jestem z bliskimi, których już też nie ma, nie?
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.